Hej, hej, witajcie po świętach na kanale Wędkuj ze Szpulą. Ja jestem Szpula i dziś ruszam na ryby. Jak tam obżarstwo świąteczne? Przybyło kalorii? No to co? To nad wodę teraz spalać. Ja wzięłam dziś ze sobą dwa spinningi. Będę próbowała pobrodzić za szczupakiem oraz okoniem. W końcu koniec sezonu, dzień święty trzeba święcić. Szczupaki można łowić do końca tego roku. Od stycznia koniec. Ucinamy, bierzemy się wtedy za białoryb. No chyba że nam zmrozi i będziemy latać po lodzie za okoniami. Jadę nad jeziorko, wzięłam ze sobą wodery, będę brodzić i właśnie w ten sposób mam nadzieję spędzić z wami cały ten odcinek, więc nie wyłączajcie, zostańcie ze mną. No i wtedy na koniec odcinka będziecie mogli zadecydować, czy zostawicie mi subka, klikniecie w dzwoneczek, będziecie wtedy na bieżąco z moimi przygodami z nadwody. Może wam się spodoba. Mam nadzieję, że tak będzie. Zostańcie ze mną. Nigdy nie wiadomo, kiedy się skończy sezon z brzegu. Zamarzło. Nie ma łowienia. Jedziemy na inną wodę, dużą. Ona nie będzie zamarznięta. No, kochani, niestety na poprzednim łowisku zaliczyłam wtopę. Okazało się, że jest zamarznięte, ale jestem już nad drugą, większą wodą i tu się okazuje, że da się połowić. Oczywiście nie wiadomo, jak będzie z rybami, bo tamta miejscówka była takim trochę bankowym miejscem. Oczywiście jeśli chodzi o ryby, no niestety no, okoliczności przyrody nie pozwoliły dziś tam sobie pomoczyć kija. Tu jest odmarznięte. Wiem, że ryby też są, aczkolwiek łowić ich o tej porze roku tutaj mi się jeszcze nie udało. Także to będzie taki nasz wspólny pierwszy raz na podsumowanie tego sezonu. Ładnie, prawda? Spójrzcie, jaki klimat. Pięknie tu jest. Tak dziko.
Stare drzewa. Mega. Gdy miejscówek jest mało, nie grymaszę i wykorzystuję każdą szansę do zarzucenia przynęty. Spójrzcie, tu jest o taki prześwit między drzewami. Co prawda tu są trzciny, ale dam radę. Siedzi. Od razu w te krzaczory leci. Chodź tu. Chodź tu. Dawaj, dawaj. I przez te... O Jezus. I przez te trzciny. Jakoś ci muszę wyciągnąć teraz. Jest. Garbus. Tada! Śliczna ryba. No i wita się zza trzciny. Taki złośnik. Grubasek. Piękny pióropusz postawił. Wypinam. Cyk. Wypięty złośnik, wypuszczam go. Spójrzcie, jaki fajny pióropusz ma. Przez te trzciny nie było łatwo. Tu też da się rzucić. Także schodzimy na dół.
Siedzi druga ryba. Okoń. Dawaj przez te trzciny, dawaj. Lecisz. Kolejna rybka. Już nie mam. Już. Taki maluszek. Pijaweczka. Usuniemy. Nie ma. Moja ryba. Okonecek. Mają tu prześliczne kolory. Taki grubasek wraca sobie do swojego domku. Uuu, szczupak. Siedzi. Piękny. Oj, oj. Chodź, złośniku. Chodź, chodź. Chodź, chodź. No, do pani tu. Ładnie. Do pańci. Chodź tutaj. Jesteś mój już. Jest rybka. Bardzo ładny. Szczupak.
59. Dobra. Spójrzcie, jaki zbój się zameldował. Stał sobie przy trzcinach. Wypuszczamy go. Grubaśny. Fajna ryba. Popłynął. Wiecie co, zastanawiam się ostatnio, o co chodzi tym rybom. Używasz typowo szczupakowych przynęt, gum, blach, wirówek różnych. Nic. A założysz pici, pici przynętę i weźmie się skusi. Wychodzi na to, że będę nosić tylko jedną wędkę okoniową. A jest ryba? Wyjazd na plus. Yeah! O kurczę, spadł. Siedzi. O. Jest, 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 jest. Chodź tu. O, właśnie, chodź. Garbusie, chodź. Nie jest łatwo. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Wędki mnie bolą. Mam cię. Jesteś piękny. Śliczna ryba. O. Śliczny. Proszę. Ładny. O, właśnie. Tak.
A, widzisz, skubańcu. Uciekłeś. O niegrzeczne gryzonie. Zobaczcie. Takie ładne drzewko. Niezła uczta. Widzieliście takie jaja? Koniec roku, a w lesie co? Urodzaj. Tu więcej tych kurek jest, tylko że deszcz pada i one są takie mocno nasiąknięte i się rozwalają. No komedia normalnie. Pragnę Wam bardzo podziękować za to, że jesteście. Bez Was to, co robię, nie miałoby sensu. Pomagacie mi tworzyć mój kanał. Jesteście nieodzowną jego częścią. Zatem bardzo Wam za to dziękuję. W przyszłym sezonie życzę Wam jak najwięcej wyjazdów, żebyście mogli być jak najczęściej nad wodą. Życzę Wam też dużo więcej odcinków na kanale Wędkuj ze Szpulą. Zostańcie ze mną. Przyszły sezon zapowiada się bardzo pracowicie, a dzięki temu również na kanale pojawi się więcej odcinków, więcej wędkarskich zmagań. Czego tu jeszcze życzyć Wam? Przede wszystkim dużo, dużo zdrowia. Zdrowie i odrobina szczęścia zawsze też się przydaje, więc zdrowia i szczęścia, żebyście mogli razem ze mną wędkować i cieszyć się tym pięknym otoczeniem. Wy też tak macie, że jesteście często nad wodą sami i żywej duszy nie widać. Oprócz pluskających się w wodzie ryb. Naprawdę Wam bardzo dziękuję. Dzięki Wam osiągnęliśmy próg, który chciałam osiągnąć, 5000 subskrypcji. Jesteście naprawdę fenomenalni, bo zrobiliście to dosłownie w okamgnieniu. Teraz kolejnym progiem jest 10 tysięcy, także mam nadzieję, że mi pomożecie zdobyć to. I co? Widzimy się już w przyszłym sezonie 2020 na kanale Wędkuj ze Szpulą. Jest ryba.
Co my tu mamy? Szczupaka. Mamy szczupłego. No fajny. Taki wariat. Chodź. Chodź, wariacie. Jesteś. Poczekaj, poczekaj. Chwycę cię. Jest taki wariatuńcio. Szalony. O, proszę. Rybka szalona. Otwieraj paszczenkę. Pokaż, co tu masz. Jakbyś nie zaciskał paszczy, to by było łatwiej. O, widzisz? Można się dogadać. Odpięta jest ogroda, odpięta. O, i taki. Bardzo proszę, na zakończenie chyba. Już cię wypuszczę. Zwiewaj. O, ale zimna woda. Uhuhu. <laughs> To było dobre. <laughs> Tak blisko wziął. Puść. Puszczaj. Latający okoń. A sam był w szoku.